Ty, ale ty nie masz tego spa...
Gotuj się, skurwysynu.
A, to ja wytłumaczę. Zamieniamy... Co? No. Eee, zamieniamy czerwony jakiś ten, ten filtr, zamieniamy na taki niebieski. Eee, i już tam, tam już włożyłeś od drugiej strony?
Mhm.
No i tam jest już włożone i teraz próbujemy tu włożyć e, wężyk, więc zaraz będziemy go podgrzewać i będziemy wkładać. To jest już syndrom youtubera, jak się zapali, to będzie śmiesznie.
Gdzie tu jest coś, co się nie podpali?
Chodź tu po prostu. Chodź tu i najwyżej to tu rzucić na ziemię i, i to butem.
Tu jest bokiem, bo to się nie zapali.
No. Ty, ale ty nie masz tego spalić, co nie?
No wiem. Chyba już za późno.
No to weź to spróbuj wyjąć teraz. Wyjmiesz to?
To już jest pęknięte.
Tak?
Albo... Dalej nie chcę iść.
No bo ty miałeś to delikatnie podgrzać. Ej, możesz... O.
Jak będzie przeciekać, to będę miał problem i chuj.
Taki delikatny, no żebyś mi palców nie przyjarał. O, no. O, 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 no. Nie, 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 ja sobie tutaj będę.
No dalej!
A, żeby podgrzać, no dobra, masz rację. Znaczy i... Chodź. Dobra, wrzucę to do wrzątku, nie chuja. Do wrzątku to wrzucę, to nawet nic nie, nie zmiękło. Jeszcze bardziej? Wchodzi?
Prawie. Pal się, suko.
Próbuję wytłumaczyć kolegom, kurwa, z Mołdawii, że jak użyją przeciw nam, kurwa, sprzętu, to będą zabici. I trzymają pałki, my jesteśmy we dwóch, oni trzech. A ja mam akumulator na kablu. I nie wiem, czy już w nich wjeżdżać, czy, kurwa, za chwilę.
I co, dalej, nie?
Jakby tu jest takie gówno i to... Chuja.
Czyli do wrzątku.
Tak.
No, no jest gibkie, widzę.
No tu jest gibkie, co nie? A z drugiej strony jest twarde.
No. No bo tam przepalaliśmy.
Krótki ten wężyk musi, może być.
Myślisz? Wiesz, bo on napięty nie może być, co nie?
Kur... jakie to jest twarde. Ja
That's what she said. <laughs>
pierdolę, kurwa, jak oko. Gotuj się, skurwysynu.
No to proszę do mojej kuchni.
Siemanko, witam w mojej kuchni.
Ona nie umie gotować, też ja.
Inny wężyk, bo tamten już był zrąbany.
Wszedł.
Wszedł? Widzisz główkę? No i wyszedł.
Kurwa, skurwysyna.
Kabanosiki, prowiant zjedzony. Bierzemy się dalej do roboty.